Cześć, siemanko, dzisiaj przedstawię wam, jak zrobić przesiewanie jednego obrazka do drugiego, czyli żeby ten obrazek ładnie wtopić w drugi. I teraz tak, przygotowałem sobie dwa takie obrazki. Pierwszy jest taki, drugi będzie taki, drugi będzie taki. I teraz chcę, żeby tutaj po prawej stronie ładnie był wtopiony obrazek pierwszy. Więc tak, przechodzimy do roboty. Pierwsze, co musimy zrobić, to musimy na warstwie, która będzie przenikała, musimy dodać tam kanał alfa. Więc klikamy prawym przyciskiem myszki i klikamy dodaj kanał alfa. Po zrobieniu tego usuwamy sobie niepotrzebne fragmenty obrazu. A więc tak, ja będę chciał, żeby sam zawodnik był pokazany, by się przesiewał, więc usuwam to, co będzie niepotrzebne. Na razie nie będę pokazywał wam, jak wycinać. Pokażę wam to w którymś, na pewno wam to jeszcze pokażę w którymś poradniku, jak się wycina obrazek do formatu PNG, ale na razie zrobimy takie przesiewanie, żeby po prostu ten obrazek tutaj ładnie się wkomponował. A więc teraz tak, musimy tylko ustawić to, żeby ten obrazek był ładnie tutaj, przy samej granicy z prawej strony. A więc tak, Ctrl i zbliżamy, tak żeby zbliżyć lupę i przesuwamy do granicy. U mnie to będzie w tym miejscu. Dobra, i jest gitara. Teraz bierzemy warstwa, dopasuj warstwę do wymiarów obrazu. I teraz operacja, która zakończy się już zamierzonym efektem. Jak widzicie, bardzo szybko, bardzo prosto. Klikamy na tą warstwę, którą chcemy zrobić przesiewanie. Klikamy Shift Q. Teraz wybieramy gradient, ustawienia gradientu lub opcję gradientu. Tutaj musimy wybrać sobie to. Ja już mam wybrane, więc nie będę wybierał, więc tylko po prostu zamknę to. Zbliżamy sobie. I teraz ja bym chciał, żeby zaczął obraz przenikać mniej więcej od kierownicy. Od tego momentu powiedzmy, że chcę, żeby był przenikał powoli. A więc sobie tak robimy. O, teraz Shift Q i klikamy normalnie Delete. Proszę bardzo, obraz jest wtopiony. Jest to nasz efekt. Tutaj też granicy nigdzie nie będzie widać przesiewania, czyli jest efekt zamierzony. Chociaż jednak w sumie było widać tutaj granicę przesiewania, więc jeszcze zrobimy, jeszcze raz klikniemy Delete i w tym momencie już jest zrobione tak, jak być powinno. W tym momencie już nigdzie nie zobaczycie granicy. Jest to nasz efekt zamierzony. Jak widzicie, tu trochę tak nie za fajnie to wygląda. Tu jest za twardo, bo mały odcinek był. Jakbyśmy trochę dalej dali, to by to było płynniejsze. Możecie sobie poeksperymentować.
Podstawy już znacie, więc do dzieła. Piszcie w komentarzach, jeśli czegoś nie wiecie o Gimpie, to postaram się nagrać kolejny filmik i wam coś wytłumaczyć. Możecie też dawać linki do waszych prac, jak wam się udało zrobić przesiewanie. No i to by było na tyle. Jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, to mnie zmotywuje. No i to wszystko. Dzięki za oglądanie. Cześć.